Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Kolekcja Toppi, tom pierwszy, Zaczarowany świat od wydawnictwa Lost in Time. Tutaj macie logo. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej, w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. No i właśnie, co to jest ta kolekcja Toppi, tom pierwszy, Zaczarowany świat? Co pierwsze rzuca się w oczy, to to, że to jest bardzo, bardzo dużych rozmiarów komiks. Nie wiem, czy będziecie to widzieć na tej prezentacji. Druga rzecz, którą od razu możemy wyłapać, to tak przeglądając stronę, że jest to pozycja w czerni i bieli. No dobra. Dalej mamy spis treści, sugerujący nam, że to jest zbiór różnych opowiadań. No właśnie, zbiór opowiadań. I powiem w ten sposób. Przeczytałem ten komiks i nie był zły, ale też się nie zachwycił. Czuję potencjał, wyczuwam możliwości, widzę warstwę graficzną, widzę talent, ale nie ma jeszcze tego efektu wow, na który troszeczkę liczyłem. Na szczęście będzie tutaj w tej historii, znaczy w tej kolekcji jest więcej tomów w bibliotece do wypożyczenia, więc z chęcią sprawdzę kolejne i zobaczymy, bo może to jest kwestia taka, że był potrzebne rozruszanie się. Tym bardziej, że to są przedruki, to jest zebranie właśnie tych opowiadań z różnych magazynów. Tutaj mamy komiks, który ukazał się po raz pierwszy w magazynie Alter Arter we Francji, tak? To będzie we Francji pewnie. I z takich rzeczy... Nie. Co ja gram? Chyba we Włoszech. Ach. No i widzicie, możecie mnie teraz złapać, bo teraz mam coś, co nie sprawdziłem i teraz może wyjdzie na to, że... No dobra. Okej. Powiedzmy frankofon, żeby nie było. Francuski albo włoski. No i to pierwsze opowiadanie też jest jakimś takim z przekazem, z klimatem, co jest tutaj takie w ogóle mieszanie między wydarzeniami prawdziwymi a fikcyjnymi. Jest taka dziwna, dziwna, dziwna rzecz, ale w kilku momentach naprawdę potrafi nas to mocno zaskoczyć. To drugie opowiadanie, jak sobie teraz tak kartkuję, no to było takim z przekazem, takim bym powiedział bardzo mocno antywojennym. Tutaj mamy, co mamy? Solitudinis morbus, kolejne opowiadanie. Jest ich trochę i często one mieszają właśnie fikcję z rzeczywistością i jest bardzo, bardzo, bardzo różny poziom tych opowieści. Bardzo dziwaczny momentami. No, mamy tutaj myślącą żabę. Mamy tutaj o grzyby. To jest dziwna historia. Ale też jak się człowiek zastanowi nad takimi historiami, to one są w pewnym sensie O, i teraz mi brakuje znowu słowa. Porównaniem nie, nawet nie porównanie. Jest takie określenie symbolika, o, jakaś symboliką, że niby przedstawiamy tutaj wydarzenia fantastyczne na pograniczu fikcji, magii, ale w praktyce w dużej mierze one odnoszą się do rzeczywistych pojęć, rzeczywistych wydarzeń, rzeczywistych postaci, ale to jest tylko takie przeniesienie, no, żeby nam opowiedzieć za pomocą sztuki pewne wydarzenia, pewne wrażenia, pewne symboliczne, istotne elementy. No tutaj mamy też właśnie kolejne opowiadanie, jest ich trochę. Niektóre są po prostu robiące bardzo, bardzo duże wrażenie, niektóre mniejsze. O, to jest przerażające opowiadanie. To Puppenhersteller, dobra, Strasse, czyli ulica Lalkarza. To jest straszne opowiadanie i to jest... Aż można ciarki, aż ciarki mogą przenieść. Tu jest kolejne dziwne. Znaczy generalnie jakby się miało podsumować, to na pewno to są opowiadania dziwne, klimatyczne, z bardzo specyficznymi ilustracjami, świadczącymi o niewątpliwym talencie autora, ale nie każdemu to podejdzie do gustu, bo to nie jest taka klarowna, klasyczna opowieść, gdzie mamy właśnie przejście z punktu A do punktu B, czy określone wydarzenie, tylko właśnie bardzo, bardzo dużo tutaj jest takiej filozofii, zastanawiania się i analizowania pewnych pojęć, właśnie pewnych wydarzeń, pewnej symboliki. Chociażby tutaj mamy tego krasnoludka na grzybie i obok żaby. No, tu jest pewnego rodzaju podejście, przynajmniej w mojej ocenie, do niedoli, przeznaczenia czy losu ogólnie. Czy warto to sprawdzić? Jak najbardziej. Ja się cieszę, że to przeczytałem, sprawdziłem i jest to na tyle intrygujące, że z chęcią sprawdzę tom drugi. Co autor jeszcze chce przekazać? Bo na razie jestem tak zaintrygowany. Nie w pełni kupiony, nie w pełni zachwycony, ale zaintrygowany, zainteresowany. A być może słyszałem takie opinie, że kolejne tomy są lepsze, ciekawsze, że się autor wyrabia, to może złe określenie, ale ciekawsze pomysły zaprezentował. To jest komiks na pewno ciekawy, nie powiedziałbym, że rewelacyjny, ale wart zdecydowanie sprawdzenia. Jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub w okolicach, udajcie się na osiedle Słoneczne Książnicy Beskidzkiej. Ten i inne tomy z tej kolekcji są do wypożyczenia. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.